Wskaż liczbę, która spełnia równanie. To jest 4x odjąć 5 w module ma być równe x. Chyba najprostszą drogą będzie sprawdzić odpowiedzi, czy poszczególne odpowiedzi są poprawne, czy też nie. Spróbujmy odpowiedź A. Za x daję minus 1. 4 razy minus 1 odjąć 5 w wartości bezwzględnej powinno być równe minus 1. 4 razy minus 1 to jest minus 4. Odjąć 5 to jest minus 9. Wartość bezwzględna z minus 9 czy jest równa minus 1? No 9 nie jest równe minus 1. W takim razie odpowiedź A na pewno odpada. Spróbujmy odpowiedź B sprawdzić, czy to będzie poprawna. Za x daję jedynkę. 4 razy 1 to jest 4. Odjąć 5 powinno być równe, za x daję jedynkę. Wartość bezwzględna z minus 1, czy wyjdzie mi 1? Wartość bezwzględna z minus 1 to 1. No i faktycznie lewa jest równa prawej. To jest odpowiedź B. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.